Hej, cześć, witajcie, z tej strony Sznubi i witam was w kolejnym odcinku z Resident Evil. Jak przed chwilą się dowiedzieliśmy, znaczy przed chwilą, w poprzednim odcinku, trochę czasu minęło w sumie poprzedniego nagrywania, wracamy teraz do biura Star, żeby udać się po Magnuma. Oj, po drodze spotkamy naszego kolegę. Teraz jestem ciekawy, jakby od której strony nas zaatakuje, nie? To też jest dosyć ciekawe, czy zaatakuje nas od strony... Ojejku, jejku. Nie, przestraszyłem się w sumie trochę. Od strony holu, czy od strony jakichś pleców. I to jest chyba właśnie w tym najgorsze, że teraz jak już go tak porządnie zgubiliśmy, to i tak go znaleźliśmy szybko. Bardzo szybko go znaleźliśmy w sumie. Dobra. Czekajcie, jak tam iść? Tędy i tu na górę, tak? Tutaj zlew ciemni. Tak, tutaj na schodkami na drugie piętro. A może od strony biblioteki nam się uda wejść? Zobaczmy najpierw od strony biblioteki. Bo tam od razu byśmy pralnię zaliczyli jeszcze, nie? No. A tamten niech sobie tam będzie zastunowany. Frajerzyna. No, mam nadzieję, że tu żaden nie wstanie. A i że tu mam też oczywiście drzwi otwarte. O! Super. O! Jeszcze lepiej. Coś tutaj mamy fajnego? Co to jest? Dobra. I co, i to by tyle? To jeszcze to jest. Dobra. Co, mamy całą pralnię zrobioną, tak? No i kurde, elegancko. Teraz lecimy sobie z tym. Obejrzyj. Spacja. Tutaj. Tu. A, tak się robi. Nie. Dobra. Tu, tu. Nie. A, to mogę tak robić. Po prostu musi być obok siebie. Aha, po stronie. Dobra. Kurde. To, to, to. To, to. To, nie. To, to. To, to, to. To, to, to. To, to, to. Teraz będzie to, to i to. Dobra. Tu, tu, ti, tu, tu, ti. Co tu mamy? Co tu mamy? Jest! No i elegancko. To by wypadało... A, dobra, jak już jest zabity, to chyba można biegać, nie?
No to w sumie fajnie, bo jak tak, no to już teraz wszystko możemy sobie ogarnąć. Nie, no to mamy zamknięte jeszcze. Ale od razu jeszcze pójdziemy tam, na dół. Fajnie, fajnie, użyj. Haha. Oho, już tamten leci tutaj. Mamy shotguna. I tuba. I tutaj lista członków Star. Bary. O! A no tak, bo Chris był przecież ich jakby szefem. Aha, widzisz, Chris Redfield i ona szuka swojego brata. O, a i to nie wszystko. On chyba tu jest. No, mówiłem, że jest tutaj. No chyba prysznicami byśmy poszli, nie? Tu już mam wszystko. Floor trzeci to nie, bo tutaj serduszko potrzeby. Na czwartym nic. Na trzecim serduszko. Tutaj też serduszko. Na drugim też serduszko. Na pierwszym, znaczy na -7 nic. Dobra, no to ciśniemy tędy. Już chyba nic nas nie zaatakuje. Przynajmniej nie powinno. Gorzej jak jednak coś się znajdzie. Bo wcześniej też miał nie atakować. Na przykład. Tutaj przecież zabiliśmy tego lizardowego. Także go nie powinno być. No, tutaj leży martwy. No dobra. Klawiszek, hyc. Czekajcie teraz. Zobaczmy, co tu mogę jeszcze. 103. Ale wiem, którędy idzie do na to. 103 i 203. No i dobra, więcej miejsca mamy, super. Oj. 103. Nożyk. Teraz 203. 203. I mamy więcej miejsca. No i kurde, i elegancko.
Ten już chyba wiem, gdzie jest nawet. Mamy wszystko, mamy wszystko. Dobra. On wydaje się być nad nami. Ale tak się tylko wydaje. Bo gdzie on jest? Tego nikt nie będzie wiedział tak naprawdę. To przechowaj, przechowaj. To zostawimy w sumie. Co tu jeszcze? Czy mogę coś wziąć? A, Magnum. W sumie wiecie co? Już Magnuma to sobie zostawię. Tak, tak. Magnuma zostawię. Czy ja mam coś wziąć ze sobą? Żeby już tam nie lecieć dwa razy. Kluczyk do auta. Dobra, wezmę. Część elektroniczną też wezmę, bo to już dwie naraz pójdą. Jak pójdziemy tam. A dołu jednak polecimy nóż. Nie. Inaczej zrobimy. Sortowamy. Dobra, niech będzie od broni. Proch. Duża, nie. Amunicja, nie, nie, nie. To też nas nie interesuje aktualnie. Żyćko mam. Granat błyskowy nie, klucze nie, deski. No i dobra, no to w sumie to też mogę schować jak tak. No dobra. Czyli tak, tutaj mamy wszystko zrobione. Tak, tu mamy wszystko zrobione. Na florze drugim mamy wszystko zrobione jak na razie, tu też, no i tu. No to teraz ciśniemy tędy do piwnicy i tu. Tak. Do więzienia. Ach, to najgorsze jest to, że ja właśnie nie wiem, gdzie jest tamten frajerzyna.
Son of a bitch.
O! Ale tutaj też nie byłem. O! No widzicie. Ona wyszła stąd i dlatego tam nie byłem. Tutaj też nic nie ma. Nie ma? Nie ma. Wy wiecie, żeby w razie czego nie zapomnieć czegoś, jeszcze raz szybko przelecimy po tych wszystkich florsach. Czy nie ma jakichś ukrytych, powiedzmy, pokoików. No nie, no, teoretycznie wszędzie byłem. Teoretycznie właśnie. Dobra. Skoro w teorii byłem wszędzie, to dobrze. To lecimy teraz tędy. Weź ty się tam. Siedź cicho. No już. Nie powiem, zlękłem się go lekko. Teraz idziemy w najgorsze. Znowu idziemy, kurde, do tych podziemi całych. A tutaj mogą być pieski. Kurde, shotguna mogłem wziąć. Mogło być. Ale jak wiadomo, nie muszą.
Dobra. O! No jakbym miał nie miał tej broni nieskończoności ammo, tak łatwo by nie było. Ale po coś ona była, tak? Z jakiegoś powodu ją dostałem i będę jej używał. Czy ktoś tego chce, czy nie. A ja bym powiedział, że bardzo chcę. Dobra. Fabułka do przodu, juhu. Użyj. I to go też użyj. Teraz musimy to połączyć, tak? I w jaki sposób to mamy połączyć? Taki? Nie. Taki. Tak? Nie, no w jaki sposób? Mam dotrzeć tu? Tak? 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 Nie. To musi być tak. No to też musi być tak. To tak? Jakby było tak. Tak i tak. A to tak. O. No i git. Dobra, notatka Bena. No, któryś od potworów, no tutaj wszędzie wszystko, no coś tam, coś tam. Tyran, właśnie, Tyran, zaawansowaną biologiczną, opracowany. Co tu mamy? Jest apteczka. Dawaj nam to.
Huh?
Uuu.
Yeah, but that doesn't explain the rumors about the orphanage. I just find it way too coincidental Umbrella's one of the benefactors.
You told me this interview is about the new scholarship umbrella setup.
Come on, Annette. Nobody cares about that. They want to know about the G-virus and that big fucking sinkhole in the city, which, by the way, rumor has it goes straight to your underground lab.
Where did you hear about this?
Now, are you going to talk to me, or are you going to...
Lab.
This interview is over.
Bitch.
Uuu. No i dobra.
Hmm.
Mieliśmy tutaj więzienie przeszukane od razu, nie?
What are they after? That's not good.
Jak się to granat wyposaż. Opa. Dobrze.
Son of a bitch.
Kosimy, kosimy. No i tu nie mieć na przykład tak jak teraz ja nieskończoność amunicji. To jest tragedia. To jeszcze Tyranta brakuje do kolekcji. Dobra, leżeć. Patrz tam, no. Jeszcze mnie dziabnął. Czemu nie mogę nożem? O. Tutaj co jest? Tyrant.
Give me a break. Oh, shit!
Leżeć, a nie tam. Zobaczmy, coś tutaj jest w tych. No, szczerze powiedziawszy, to aż tak szybko to nie przyszedł tutaj. Myślałem, że będzie szybszy. Czy tak, to prawda, jakiś za wolny to nie był. No, no właśnie. Trzeba go mieć na oku.
Son of a bitch.
Dobra.
Shit.
Leżeć, leżeć. Kurde, dobra, zostawcie mnie, nie. Już myślałem, że tutaj też się pojawi. Jeżeli myślałem, że się bardziej go przestraszę. To i tak pewnie nic nie da.
Ada.
This is getting old. Saving your ass, that's twice.
I didn't realize you were keeping score.
Look, this isn't a game.
You gotta be kidding me.
Nothing dies down here.
Wow.
I take it you have the key card.
Yeah, and this. I was hoping you could explain what's on it.
Maybe. After I hear it. Let's get out of here.
Ej, a ja bym tutaj też chciał iść. Dobra, użyj. Jej! Wieczny deszcz, osiągnięcie. Ciekawe. O, tu jest roślinka. Dobra. Użyjemy jej od razu w sumie. Porozmawiaj z Adą. O, jestem na dobrym, dobrze. Tutaj może coś mogę otworzyć, nie? Mogę? Nope. A tutaj? O kurde, nie wiedziałem, że my wyjdziemy poza to, za ten obszar tego, policji. No, no, no. Jestem zaskoczony.
Is that the intel you needed?
Unfortunately, no. Ben didn't come through.
Well, what exactly are you looking for?
More info on the people responsible for this mess. What about you? Trying to save the world?
I told Lieutenant Branagh I'd bring help.
Good luck getting that.
No kurde, do czego są te kluczyki? A, że teoretycznie tutaj nic nie mam, tak? Szukanie zakończone. No dobra, no. Ale może chociaż shop będzie. Wow. Gun shop. Uuu. Uuu.
Road's out. Going through that gun shop looks like the only way.
Czuję, że tutaj coś będzie do roboty. Gun shopik. Aha, zamknięte. Ale wiadomo, Ada lockpicking. Mhm. Dobrze jest.
What a mess.
Nie. Wiadomo, że każdy po broń skoczył. Uuu, długa lufa. Upgrade'ik kolejny będzie granatnicz. Granacik. Dobrze, granatniczek, ale to nie granatniczek chciałem powiedzieć. List od właściciela sklepu. Śladami Jill. Ken, rozumiem, że masz powody, żeby to zrobić. Mam nadzieję, że to ci się wszystko. Okej, okej. Połącz, dobrze, dobrze. Chcę powiedziawszy tak.
Don't move.
I'm not gonna hurt you.
I said don't move.
O.
I'm just passing through. I'm gonna ask you to lower that weapon.
Like hell you are. You're gonna turn around and go right back out the way you came in.
I think your daughter needs help, sir.
Don't tell me how to deal with my daughter.
Drop it.
No! Wait!
Step aside. We need to terminate her before she turns.
Terminate. It's my fucking daughter.
Ada, just let them be.
Emma? Sweetheart, I told you to stay put.
Daddy.
Yeah, Daddy's here. Come here. Okay? Those fucking things outside. Look what they did to us. You're a cop. You're supposed to know something. How did this happen? Huh? She was our sweet little angel.
Mommy.
I was sleeping, honey. Okay? And I'm gonna put you to bed too, okay? Emma. Just go. Just give us some privacy.
Uhu, ojcowska miłość to jest jednak potężna miłość.
You know, it's one thing to keep the truth from me, but why him?
U.
I want to find out what's happening here and stop whoever's behind it. Helping people like them? That's why I joined the Force.
My mission is to take down Umbrella's entire operation. We may not make it out.
Whatever it takes to save this city. Count me in.
No co, pewnie trzeba zobaczyć, co tam się stało, nie?
Mhm. A jeszcze nie wiem, czy wszystko przeszukałem. Chyba wszystko, co? Tak, no niby sklep zaznacza, że wszystko. Teraz chyba mam w ogóle chwilę wytchnienia, jeżeli chodzi o Tyranta. No, będziemy go tyranem, kurde, prześladowcą nazywali różnie. Jak nam po prostu będzie wygodnie w danym momencie i tyle.
Heard of the Umbrella Corporation? They're a pharmaceutical company secretly making bioweapons. They have a virus. It turns people into indestructible monsters.
That explains the horrible things I've seen.
And that's why I'm looking for Annette Birkin. She's the one at Umbrella responsible for unleashing the virus. I'm going to bring her down.
Co ona się zmęczyła schodząc? Przytrzymać, nawet nie zdążyłem przytrzymać. Uhu.
This is how we get to Annette.
Based on what you've said, the sewer seems fitting.
Trzeba znaleźć Anetę.
Well said. After you.
Gee, thanks.
Pierwszy, no. Wiadomo. Za kimś trzeba podążać, nie?
Can't imagine a real scientist being down here.
Tutaj coś będzie?
According to HQ, this leads right into Umbrella's secret facility.
Come on. Sewers are run by the city. How could they have a facility without the authorities knowing?
Tak.
Welcome to corporate America. Umbrella's controlled Raccoon City for years.
No, to ty, Leon, Leon, ty chyba jesteś świeży tutaj, co? Taki świeżaczek, nie wie o takich rzeczach, no nie, znaczy no, świeżaczek to nie wie, no wiadomo, nie? Ojej, oj, Leon, Leon, Leon. Jednak nie jesteś taki zawodowiec, jakim miałeś być. Dobrze, nie...
Jesus!
Jezu, jak się przestraszyłem.
That an earthquake?
I sure as hell hope so.
O, widzicie? Warto było tu przyjść. Amunicja. Czy co? Aha, ty za mną będziesz biegała. Ej, fajnie. O,
What the hell?
Stay sharp.
dokładnie.
God only knows what's down here.
To do cholery jasne jest jakaś podwodna jaszczurka. O Boże. U, mamy zapis. Ale kurczę, jest za mało odcinka, żeby teraz zapis wykorzystywać. Połącz z shotgunem i... O kurde, teraz dwa miejsca. Ale 8 naboi ma.
Nieźle. Nie, to będziemy, jak mówiłem, wszystko chowali. No, po co? Po co mi to? Ja wolę mieć tak. Nieskończoność amunicji. Ewidentnie mi to wystarczy. <laughs> Nie potrzebuję nic więcej. No jeszcze może granatnik, ale to... O. Mhm. No nie, no co to nie, dobra. Zobaczmy, co tu się dalej dzieje. Zapis. Opa. Chociaż ryzykować czy nie ryzykować? Nie no. A. Aha, podziemne zakłady. Gniazdo dźwigni T. Aha. Ciekawe, czy mogę teraz tam wrócić. Dobra. Środek, o, maszynownia. Dół. Schody do podziemi? Teraz na broń. Co? Ja może tam znajdę się znowu. Wejście do kanałów. Ja nie wiedziałem, że tam mam kilka tych. O, cholipcia. Parking podziemny. A widzicie tu... A no tak, bo tutaj zamknięte drzwi mam. Ale nie, ty, no nawet drzwi nie mają na to wpływu. Czy po prostu jakiś ten ominąłem samochód. No dobra. No to co, no w sumie jak tak, no to w tym odcinku będzie na tyle, no bo teraz jak pójdziemy dalej, to nie wiadomo, kiedy skończymy, a widzę, że już 26 minut przynajmniej, to w miarę taki znośny. Prawda, chciałbym, jakby tak za 5 minut się skończył, no ale trudno. No dobra. No to co? Tyle na dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko.